Cześć! Dla tych, co się jeszcze nie znamy, ja jestem Zygmunt, a dziś poznamy, co to są modyfikatory w Blenderze. Ciekawi? To zaczynajmy. Modyfikatorami, jak sama nazwa wskazuje, są modyfikacje na obiektach, ale te modyfikacje są cały czas edytowalne i w każdej chwili możemy zmieniać ich właściwości. W sumie to można jeszcze powiedzieć, że oddziałują one na widok i na rendering, a nie wpływają na siatkę bazową, no chyba że je trwale zatwierdzimy. Co więcej, możemy mieć wiele modyfikatorów nałożonych na jeden obiekt, tworząc dość skomplikowane struktury na bazie prostych obiektów. Ale zróbmy to po kolei od podstaw. Zaznaczamy nasz obiekt. Modyfikatory mamy pod tą ikoną. Po rozwinięciu mamy grupy modyfikatorów. Jest ich dość sporo. Modify, modyfikujące mapowanie U V oraz grupy wierzchołków. Generate, dodają nowe wierzchołki. Deform, przesuwają wierzchołki. Physics, definiujące systemy cząsteczkowe, wolumetryczne i fizyczne. Mamy naszego cube'a. Dodajmy do niego pierwszy modyfikator Subdivision. Widzimy, że nasz obiekt się zaokrąglił. Zwiększając levels viewport, zwiększa się szczegółowość wygładzenia. W pozycji render ustawiamy szczegółowość renderu, a nie naszego podglądu, tego co tu widzimy. Więc podgląd mamy w viewport, na którym będziemy się skupiać. Tu mamy wybrany tryb Catmull-Clark. On dodaje nam geometrię oraz zmienia kształt obiektu. Zobaczmy, co robi tryb Simple. Teraz wyłączymy Optimal Display. Dalej nie ma różnicy. Żeby ją zobaczyć, musimy się przełączyć w tryb Viewframe. Możemy to zrobić, klikając tę ikonę. Możesz to też zrobić skrótem klawiszowym Shift Z lub przytrzymać klawisz Z i wybrać Wireframe. Teraz widzimy, że tu zmieniła się geometria, ale nie zmienił się kształt. Włączenie Optimal w tym wypadku wyłączyłoby działanie modyfikatora. Włączymy Catmull-Clark oraz wróćmy do trybu Solid w tym miejscu lub skrótem klawiszowym Shift Z. Tą ikoną wyłączymy lub włączymy działanie efektu w podglądzie, a tą w renderze. Żeby zobaczyć działanie dwóch pozostałych ikon, przełączymy się do Edit Mode. Klikam obiekt i wciskam klawisz Tab. Pierwszą ikoną mogę włączyć podgląd oryginalnego kształtu, a drugą mam widok na oryginał, żeby móc go edytować.
Teraz trochę zmienimy nasz model, żeby zobaczyć, jak to bardziej działa. Najpierw kliknę A, żeby zaznaczyć wszystko. Teraz wcisnę S, żeby skalować. Ale chcę robić to tylko w osi X, więc wcisnę literę X. Dzięki temu rozciągnąłem to tylko w jednej osi. Teraz kliknę kontrol R, żeby pociąć mój obiekt. Podjadę do jednej z poziomych krawędzi, żeby pojawiło mi się żółte cięcie. Przekręcę scrollem myszy od siebie, żeby zwiększyć liczbę cięć. Teraz raz kliknę lewym klawiszem myszy, żeby zatwierdzić liczbę cięć. Teraz mogę przesuwać miejsce cięć. Dobrze to pokazuje, jak obiekt się zachowuje pod wpływem modyfikatora Subdivision. Jeżeli kliknąłbym lewym klawiszem myszy, to cięcia byłyby zatwierdzone tam, gdzie je przesunąłem. Ale ja kliknę prawym, co anuluje je przesunięcie i zrobi cięcia symetryczne. Teraz jeszcze raz zaznaczę cały obiekt klawiszem A, wcisnę S i następnie Z, żeby skalować w osi Z, co spowoduje spłaszczenie obiektu. Teraz przejdę do trybu obiektowego. Teraz jakbym chciał bardziej wygładzić, to mogę zwiększyć moc lub kliknąć prawy przycisk myszy i włącz Shade Smooth. Jakbym chciał zrezygnować z tego modyfikatora, to mogę go tym X-em skasować. Po rozwinięciu w tym miejscu mogę zduplikować go lub zatwierdzić. Zrobimy to, żeby zobaczyć efekt działania. Przejdę tabem do trybu edycji. Widzimy, że geometria naszego obiektu została na stałe zmieniona. Teraz mogę już każdą ścianę modyfikować. Widzimy efekt działania. Myślę, że na tym zakończymy omawianie pierwszego modyfikatora. Dodajmy teraz nowy modyfikator, a mianowicie Array. Służy on do powielania naszych obiektów. Pierwszy typ, Fixed Count, powiela całe elementy. Liczbę ustalamy poniżej. Jeszcze niżej mamy Relative Offset. Ustawia on nam odległość względem siebie, a ustawiamy to w trzech płaszczyznach. Żeby lepiej to zobrazować, że to jest względem geometrii i odstęp jest zawsze taki sam, to wcisnę S i będę skalował. Żeby zobaczyć różnicę, przełączę się do Constant Offset. Tu odległość ustalamy od środka obiektu. Mogę też używać dwóch naraz. Wtedy musimy to zsumować. Zostawię Constant i włączę Merge. Tą wartością ustalam, od jakiej długości obiekty się rozdzielają, a do jakiej są jednym obiektem. Zanim będziemy omawiać kolejne właściwości, to chcę pokazać kopiowanie modyfikatorów. Ilość w Relative Offset ustalę na dziesięć, w tym miejscu zduplikuję go dwa razy.
Teraz widzimy, że w pierwszym mam ustawiony faktor X, w drugim ustawię tylko faktor Y, a w trzecim ustawię faktor Z. Widzimy działanie naszych modyfikatorów. Zobaczcie, jak wyłączam działanie poszczególnych modyfikatorów. Na innych modyfikatorach pokażę to lepiej. Na tym etapie już wspomnę, że te modyfikatory działają jak warstwy. Kolejność ich ma znaczenie, ale to zobrazujemy innym razem na różnych modyfikatorach. Wróćmy do stanu wcześniejszego. Teraz jeszcze kliknę kontrol A lub można to zrobić, klikając Object, Apply. Zawsze robię All Transforms. Przy modyfikacjach lepiej na przykład, żeby skala w tym miejscu była na jeden. Mogą z tego później być problemy. Kursor ustawię z boku naszego obiektu. Teraz będziemy musieli dodać jakiś obiekt. Wciskam Shift A i dodaję Empty. Dalej bez różnicy, ale dodaję Plane Axes, czyli zwykłe osie. Przechodzę do naszego obiektu i wybieram Object Offset i tu nasz obiekt wybieram na Empty. Teraz przemieszczając obiektem Empty będę wpływał na ułożenie klonowanych obiektów. Używam do przemieszczania skrótu klawiszowego G oraz do rotacji klawisza R. Gdy będę używał klawisza S w celu skalowania, widzimy efekt, co się dzieje. Teraz, żeby zobaczyć kolejną opcję, czyli Caps, dodajmy jakieś obiekty. Może to być Torus oraz Sphere. Rozwińmy naszą opcję Caps i jako Start i End dodajmy nasze obiekty, czyli jeden obiekt jest jako pierwszy, a drugi jako ostatni element. Teraz kasujemy wszystko. Klikam klawisz A i następnie Delete. Teraz Shift S i wybieram Cursor to World Origin, żeby go ustawić na środku. Teraz Shift A i dodaję Cube. Teraz chcę Wam przedstawić modyfikator Bevel, więc go dodaję. Działa on tak, że w trybie Edge dodaje dodatkowe krawędzie, zaokrąglając nasz obiekt. W trybie Vertices działa na wierzchołki, a nie krawędzie. Bardzo często używa się to Shade Smooth, co już dziś robiliśmy. Jest pod prawym klawiszem myszy. Dodatkowo w Object Data Properties w tym miejscu w zakładce Normals włączamy Auto Smooth. Wróćmy do modyfikatora. Parametr Amount odpowiada za wielkość, a drugi dodaje więcej szczegółów. Przełączmy na Edges. Wybranie Angle powoduje, że tylko krawędzie nachylone powyżej trzydziestu stopni będą rozdzielane. Żeby zobaczyć kolejną opcję Weight, musimy się przełączyć w tryb edycji. Wybrać zaznaczenie krawędzi, wybrać jakąś, następnie prawy klawisz myszy i wybrać Edge Bevel Weight.
Teraz jak pociągniemy, widzimy, że ten parametr działa tylko na zaznaczone krawędzie. Ostatnia opcja, Vertex Group, działa na grupy wierzchołków. Nie mamy teraz takiej grupy, więc to pominiemy, ale zasada jest podobna jak z wybraną krawędzią. Przełączmy się na Vertices. Może jeszcze pokażę, jak dodawać do zmodyfikowanych krawędzi inny materiał przez ten modyfikator. Najpierw tworzę dwa materiały. Liczę tu na wasz gust. Wracam do Bevel. Na dole mamy material index. Pamiętamy z programowania, że komputer liczy od zera. To nasz drugi materiał będzie miał indeks jeden. Wymieramy więc go. Widzimy teraz dobrze, jak to działa. Kolejny krok to podniesiemy nasz obiekt do góry, tak żeby miał miejsce opadać. Teraz dodajmy obiekt plane. Wciskam S, żeby go powiększyć. Robię to sporo większe, żeby nasze elementy miały gdzie opadać. Dodajmy jeszcze jakiś materiał. Ja korzystam z dodatku Blender Kit. Link do używania go w opisie filmu. Następnie przechodzę do modyfikatorów, żeby dodać Collision. Spowoduje to, że obiekty nie będą przenikać przez niego, tylko się zatrzymywać. Teraz zrobię podobnie z naszym cubem. W zakładce modyfikator wybiorę Cloth. Doda to fizykę do naszego obiektu. Sprawi, że będzie opadał. Teraz, zanim przejdę dalej, użyję jeszcze modyfikatora Array, tak jak to robiliśmy wcześniej. Zduplikuję go trzy razy i każdy ustawię w odpowiedniej osi, żeby nam powielić elementy. Teraz jeszcze zatwierdzę modyfikatory, żeby obiekt miał swoją nową geometrię. Teraz kliknę tę ikonę, żeby przejść do właściwości fizyki. Widzimy, że zmieniła mi się zakładka na tą w tym miejscu. Na tym etapie nie będziemy zmieniać żadnych podstawowych ustawień. Zjedziemy tylko na dół do Self Collisions, żeby nasze obiekty działały też na siebie, czyli odbijały się od siebie, a nie przenikały się. Zaznaczamy tylko tu fistaszek. Przechodzimy teraz do zakładki Cache. Musimy teraz wygenerować naszą animację, bo jak widzimy, teraz po puszczeniu animacji nic się jeszcze nie dzieje. Tu mamy start i koniec. Nas interesuje przycisk Bake. Kliknięcie jego powoduje właśnie generowanie animacji, więc tu poczekamy, aż to zrobi. Czasami może to trwać bardzo długo. Pamiętajmy, że jak zmienimy naszą animację, to musimy skasować to, co zrobiliśmy i wygenerować ją na nowo. To jest częsty błąd. Jak skończyło, to przechodzimy ponownie do animacji i sprawdzamy, jak to wygląda. Oczywiście możemy teraz tu ustawiać wszystkie parametry, ale nie będziemy tego robić na tym etapie zaawansowania.
Więc teraz pozostaje nam ustawić kamerę. Ustawiamy odpowiednie ustawienia renderu. To zależy, jaki macie sprzęt i ile czasu chcecie na to przeznaczyć. Następnie w Output Properties ustawiamy. Ja przypomnę o ustawianiu F F M P E G, żeby powstał nam od razu film. Przechodzimy do Render, następnie Render Animation, klikamy i czekamy. Może to być parę godzin. Następnie przechodzimy do folderu, który tu ustawiliśmy i uruchamiamy naszą animację. Dziś poruszyliśmy sprawę modyfikatorów. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym opisał działanie następnych w kolejnych odcinkach. A w tym filmie to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!